Właścicieli mieszkań czeka prawdziwa rewolucja. Od 2028 roku będzie obowiązek fotowoltaiki na nowych domach. Ci, którzy budują nawet dzisiaj budynki, które nie są budynkami pasywnymi, będą mieli z tym określone problemy. Jakie? Ma nastąpić całkowite odejście od stosowania paliw kopalnych, zarówno do ogrzewania nowych budynków, jak i tych, które podlegały renowacjom. Dlaczego moi rówieśnicy muszą płacić i kupować tonami węgiel, jak ja nic nie płacę za energię? Zero.
Cześć, słuchajcie, dzisiaj jestem w dobrze znanym Wam miejscu, naszym stałym widzom na pewno dobrze znanym miejscu, u pana Macieja Sempińskiego. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakie czekają nas przepisy w przyszłości, co przygotowali dla nas urzędnicy z Unii Europejskiej. Tak jest, panie Macieju?
Tak, no chciałbym podzielić się informacją, którą ja pozyskałem. Nie wiem, dlaczego na ten temat cicho jest w kraju, ale uważam, że warto wiedzieć, co w najbliższych latach może nas czekać. Sytuacja dla właścicieli budynków i dla osób, które będą realizowały nowe obiekty, uważam być bardzo ważną i taką, która pozwoli przemyśleć, jak ustawić się do zrealizowania problemów, które są przed nami. Ja zrobiłem tu parę opracowań takich i chciałem się z Państwem podzielić tymi informacjami, że właścicieli mieszkań czeka prawdziwa rewolucja. Niebawem każdy budynek w Polsce będzie posiadał klasę energetyczną od klasy A do klasy G, czyli 7 klas. I komisja zadecydowała, że od 2026 roku, czyli za 2,5 roku, wszystkie budynki publiczne będą realizowane jako zeroenergetyczne. A od 2028 roku, czyli też już za niewiele, wszystkie budynki pozostałe, czyli ci, którzy budują nawet dzisiaj budynki, które nie są budynkami pasywnymi, no okazuje się, że będą mieli z tym określone problemy. Jakie? Za chwilę odpowiem. Czyli co jest istotne? Przynależność do nieruchomości będzie określana jako poziom rocznego zużycia energii, obojętnie, czy to będzie z węgla, czy to będzie z drewna, czy to będzie z jakiegoś innego poziomu, jak i skali emitowanych zanieczyszczeń. Także te dwie rzeczy będą wchodziły do tych rozwiązań. Wiecie Państwo, we Włoszech już tak jest, że każde ogłoszenie o sprzedaży musi posiadać tak zwany certyfikat, czyli powiadamia się o tym, ile dany budynek rocznie zużywa. Jeżeli ktoś skłamie, to z tego ma określone konsekwencje, że kupując taką nieruchomość wiemy, narażamy się na jakie koszty eksploatacyjne. Dalej, od 2028 roku będzie obowiązek fotowoltaiki na nowych domach, czyli wszystkie, bez wyjątku, wszystkie domy mieszkalne nowe będą musiały mieć od 2028 roku montowaną fotowoltaikę. Teraz tak, w praktyce, co jest i pocieszeniem, i dla mnie przerażeniem. W praktyce nie wszystkie budynki będą musiały od razu spełniać standardy klasy A, B i tak dalej. Czyli och i ach, ale wyobraźcie sobie Państwo taki zapis. Od 2028 roku do 2035 lub 40 ma nastąpić całkowite odejście od stosowania paliw kopalnych zarówno do ogrzewania nowych budynków, jak i tych, które podlegały renowacjom. Dla domów jest to coś okropnego. Według następnie z tego stanowiska do 2030 roku, czyli za 7 lat, wybudowane budynki mieszkalne powinny osiągać klasę E. Jakąś tam określoną to. Jeżeli one nie osiągną, to muszą w ciągu 3 lat do tego powrócić. A za 3 lata już ta norma ma być podniesiona do klasy D, czyli następne 3 lata znowuż podnosić. Czyli teraz chciałbym Wam zwrócić uwagę, że jeżeli ktoś zacznie podnosić klasę budynku i będzie zadowolony, och, zrobiłem, to za 3 lata musi podnieść znowu, znowuż. Czyli jeżeli to jest 7 klas, czyli przez 20 lat kocioł z inwestycjami. Dlatego między innymi chciałbym na to zwrócić uwagę, czyli jeżeli możecie, poszukajcie sobie Państwo w internecie, co Unia Europejska zaproponowała, że od 2026 roku wszystkie budynki publiczne będą realizowane jako zeroenergetyczne. Ja przypomnę, Państwu, że 11 lat temu ja zająłem się tym zagadnieniem ze względu na to, że wtedy wyszła dyrektywa w 2010 roku, że od stycznia 2019 wszystkie budynki użyteczności publicznej miały być projektowane, wykonywane jako zeroenergetyczne, zaś inne od 2021. Sądziłem, że w 2021 już norma będzie obowiązywała i że wybuduję sobie taki budynek. I ja taki budynek sobie wybudowałem i on mnie kosztował 360 tysięcy. Rozpocząłem budowę 10 lat temu, po roku ją skończyłem, do dzisiaj mieszkam, fotowoltaikę realizuję. I wyobraźcie sobie Państwo, ja może przypomnę takie moje opracowanie, które zrealizowałem, że od 1955 roku do dzisiaj cały czas normy mają się zmniejszać. Dzisiaj można budować budynki, które potrzebują na metr kwadratowy 45 watów. No, a ja ręce zginam z rozpaczy, bo ja mam zużycie 3,3, a nie 45. To się w głowie nie mieści, że tak można i za niewielkie, niewielkie pieniądze to wszystko zrealizować. Także chciałbym Państwu zwrócić na to uwagę. Być może to, co w tej chwili Unia proponuje, może nawet nie wejdzie, ale przesunie się w czasie. Tu wynotowałem sobie ciekawą informację. Wiedz, że słońce daje więcej energii niż cała ludzkość potrzebuje. Tylko trzeba rozsądnie to rozwiązać i nie narzekać, a działać. Sądzę, że wreszcie ludzkość odejdzie od spalania węgla, gazu, ropy, drewna i poważnie zajmie się czystą energią. I teraz co najważniejsze. Do Ziemi dociera prawie 2 razy 10 do potęgi 17 dżuli, czyli przekracza to 8000 razy, 8000 razy całkowite zapotrzebowanie, jakie my mamy na energię elektryczną i tym wszystkim, co spalamy. 8000 razy na sekundę więcej energii jest słońca. Jeżeli tylko i wyłącznie ludzie dojdą do tego, że potrafią magazynować energii, to nam niepotrzebne jest żadne spalanie. I teraz miejcie Państwo oczy i uszy otwarte. Ci, którzy budują budynki, naprawdę budujcie budynki, które mogą zużywać 3 waty na metr kwadratowy, a nie 40. Ci, którzy mają budynki, zastanówcie się i nie dajcie się omamić tym, aby troszeczkę poprawiać warunki energetyczne, bo za kolejne 3 lata, za kolejne 3 lata, za następne 3 lata będą klasyfikacje budynków kontrolowane, będą wymuszane w jakiś sposób Prowadzenie poprawy efektywności i za to wszystko będziecie musieli Państwo płacić. Wiedzcie mi, ja nikogo nie namawiam, nikogo nie straszę, tylko no, powiedzmy sobie szczerze, świat się zmienia. Kiedyś człowiek chodził z dzidą, zabił królika i był zadowolony. I jakby komuś powiedzieć 1500 lat temu, weź samochód, jedź sobie po królika do marketu, jak on miał dzidę i jaskinię. No a my w tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji, że jak ktoś może te filmiki obejrzy za 300-500 lat, to się będzie śmiał, w jakich czasach ci ludzie żyli i co oni wyprawiali, że cokolwiek palili. No wiedzcie Państwo, no, słońca mamy 800 razy więcej niż cała ludzkość potrzebuje dzisiaj energii. Dlatego chciałbym tutaj bardzo zwrócić uwagę na to, żeby budować domy, które będą energooszczędne, żeby te domy miały rekuperację, żeby w nich nie marnować energii. Czyli pierwsze, co najważniejsze, to jak oszczędzić w budynku energię, a drugą rzeczą jest dopiero jak dodać energii, żeby w tym budynku można było komfortowo żyć, komfortowo mieszkać. No i wiedzcie mi panowie, państwo, ja no, 10 lat już w tym żyję. I tak, ktoś powie, tak, ale założyłeś fotowoltaikę dopiero 3 lata temu. Tak, bo ja budując ten dom go przygotowałem i powiedziałem, że jeżeli fotowoltaika będzie opłacalna, to ja ją założę. I ta fotowoltaika stała się dla mnie opłacalna 3 lata temu i ją założyłem. Czy teraz jakby mnie ktoś zapytał, co sądzisz o samochodzie elektrycznym, czy to fajny zakup, to on powiedział, dwoma rękoma jestem za, ale nie kupię, ponieważ on dzisiaj dla mnie jest nieodpowiedni, czyli kierunek jest super, ale samochód powinien przejechać 1000-1500 kilometrów i kosztować o połowę mniej. Tak bym to spuentował. I jeżeli możecie, to naprawdę nie dajcie się namówić do zakupu starych projektów z kominami i tak dalej, to będzie wszystko do wykluczenia. Nie namawiam, że musicie robić inaczej, ale chciałbym Wam przekazać, że należałoby się nad tym solidnie zastanowić i dlaczego moi rówieśnicy muszą płacić i kupować tonami węgiel, jak ja nic nie płacę za energię. Zero. Ten rok skończyłem na fotowoltaice 4,08 kW peak z 35 Kilowatogodzin energią, czyli dom no, o te 35 stał się plus energetyczny. I tak można. No i to nie był to żaden wydatek ponad moje siły, tylko sprzedałem poprzedni obiekt, wziąłem kredyt, wybudowałem ten obiekt, kredyt spłaciłem i spokojnie mieszkam. Zrealizowałem swój pomysł również na działce syna, teraz będzie realizacja na działce wnuka. To ja bym miał takie przesłanie, żeby na to zwrócić uwagę, że w 2019 roku budynki już miały być budynkami zeroenergetycznymi, nie wyszło, teraz jest to przesunięte do 2026 roku. Także namawiam wszystkim, żeby na to zwrócić uwagę i nie dajcie się, ci, którzy chcą realizować, nie dajcie się namówić na niefortunne i sytuacje takie, które będą wam was w życiu drogo kosztowały. No ja bym miał mniej więcej ten temat w taki sposób zrealizowany. A, jeszcze co ciekawe, może też by kogoś to zainteresowało. Zobaczcie Państwo, jak ja sobie to liczyłem, że na przykład w jednym roku miałem zużycie 616, w kolejnym roku miałem zużycie 860 kWh. I teraz dzieląc to przez czas, cały czas wychodzi mi, że moje zużycie na metr kwadratowy jest 3,33 waty. Dlaczego przepisy zezwalają i projektanci, i ludzie chętnie dzielą się projektami 40, 60, 80 watów na metr kwadratowy, jak można to zrobić niecałymi 4 watami i można spokojnie tak egzystować.
My już nagraliśmy wiele filmów na temat domu pasywnego, ale teraz mamy w głowach kolejny projekt z panem Maciejem. Pokażemy budowę takiego domu od A do Z. Pokażemy etap wyboru działki, usytuowanie takiego domu na niej względem stron świata.
Względem świata.
Porozmawiamy z panią projektant i przejdziemy do clou programu, czyli już do budowy domu. Będziecie widzieć kolejne etapy.
I tutaj trzeba podkreślić, że to będzie cykl filmów, może przez rok, może przez półtora, a może więcej. No nie wiadomo, co życie pokaże,
Jak długo potrwa budowa?
jak długo potrwa budowa, bo można być super zadowolonym, może przyjść sytuacja życiowa, choroba, śmierć, inne wojny, kataklizmy, no różnie w życiu bywa, ale zakładamy, że jeżeli by się udało to realizacja ruszyłaby w czwartym albo w pierwszym kwartale. W czwartym kwartale tego roku albo w pierwszym kwartale. No i myślę, że w ciągu 12 miesięcy powinno się to zrealizować.
No cóż, zapraszamy w takim razie na kolejne filmy, a my dzisiaj kończymy, panie Macieju.
Na dzisiaj kończymy. Też bym chciał jeszcze tylko podkreślić, że to, co my opowiadamy, to jest jeden z pomysłów. Tak jak można kupić samochód elektryczny, samochód spalinowy, można wybudować dom ze styropianu, można wybudować dom z materiałów ciężkich. Ja jestem zwolennikiem akurat tego rozwiązania, żeby był dobrze docieplony, a od wewnątrz akumulacyjny, bo wtedy nie potrzeba już innych wspomagających elementów, które by miały poprawiać nam komfort w budynku. No i teraz każdy może sobie wybrać i jeżeli macie Państwo chęć na inne rozwiązania, to proponuję poszukać kanałów, na których ktoś pokazuje wyższość tamtego rozwiązania nad tym, no i wyciągnąć dla siebie wnioski, wybudować i być szczęśliwym, no bo tak to <laughs> bym podsumował.
Dokładnie tak. Na pewno będzie możliwość wykorzystania wielu informacji, które tutaj przekażemy i które już przekazaliśmy w różnych rodzajach budownictwa, prawda?
Tak.
Także no co, zachęcamy Was do śledzenia nas, oglądania kolejnych filmów. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.